Path of Exile 2 ma problem z liczebnością graczy. Jest to dziwne stwierdzenie, biorąc pod uwagę, że w ten weekend grało w topce aż 300 tysięcy osób. Ale prawdziwe, jeżeli weźmiecie sytuację tego tytułu na przestrzeni od premiery w Early Accessie. Pierwsza sprawa jest taka, że ten tytuł maksymalną liczbę graczy miał przy premierze i sięgała ona ponad pół miliona osób. I w tamtym okresie trzeba było zapłacić za to, by mieć przyjemność wypróbowania tej gry. A teraz mamy weekend darmowy, a ilość graczy nie przekroczyła 350 tysięcy na chwilę obecną. To pokazuje, że nawet jak tytuł jest darmowy, to szkody, które wywołał początek Early Accessu, nie zostały odbudowane. A szkody były takie, że po prostu nowi gracze, którzy chcieli wypróbować ten tytuł, wydali kasę, wchodzili do gry i na pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej mapie padali po 10-15 razy, co zniechęcało ich do dalszej rozrywki. Ale uwaga, nowy patch i zmiany, które od premiery zostały wprowadzone, zmieniły ten tytuł dosyć dramatycznie, jeżeli chodzi o to przeżycie. Jeżeli odbiliście się od tytułu, bo uważaliście, że linia fabularna czy też kampania była za trudna, to słuchajcie tego wyraźnie. Grinding Gear Games w końcu zrobiło to poprawnie, czyli linia fabularna, kampania jest miodna, jest przyjemna, gra się miło, jest małe wyzwanie, ale nie za wysokie. Za to endgame dalej jest trudny, ale też wciągający. Jeżeli nie graliście albo graliście i się odbiliście, to czas najwyższy powrócić lub też wypróbować ten tytuł. I wiem, że trzeba zapłacić obecnie za wstęp, bo darmowy weekend się skończył, ale uważam szczerze, że po tych wszystkich zmianach Path of Exile 2 można spokojnie już kupować, jeżeli tylko jesteście fanami hack and slashy.